As we welcome the two teams to the pitch.
Witamy Państwa przed telewizorami z zaśnieżonego Etihad Stadium w Manchesterze. Tak, tak, proszę nie regulować obrazu. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Zespół Manchesteru City zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Ostatnie lata to dla Paris Saint-Germain okres największego rozkwitu w niezbyt długiej, bo nieco ponad 50-letniej historii klubu.
Rzeczywiście zdominowali piłkę francuską. Od jakiegoś czasu próbują zdobywać Europę z różnym skutkiem. Ale gdy klub zaczął wydawać krocie na rekordowe transfery, pamiętamy kwoty wydane na Neymara czy Mbappé, znaleźli się na zupełnie innej półce.
Number 14, Aymeric Laporte. Number 7, João Cancelo. Number 16, Rodri.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Manchester City.
Number 17, Kevin De Bruyne.
Zwykle lubią grać wysokim pressingiem.
Number 20, Bernardo Silva.
Dziś też będą pewnie próbowali mocno cisnąć rywali już na ich własnej połowie.
Number 47, Foden.
Ale jeśli przeciwnik przedrze się przez zasieki, to może być kłopot z szybkim powrotem i ustawieniem defensywy, jak to już nieraz widzieliśmy.
Number 9, and number 10, Grealish.
Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain.
Thank you, Etihad Stadium.
W bramce Gianluigi Donnarumma.
Enjoy the game.
Dalej w formacji obronnej Marquinhos wystąpi obok Sergio Ramosa, Leo Messi oraz Neymar zagrają na bokach pomocy. W ataku zobaczymy Kyliana Mbappé. Etihad Stadium, pokorek wypełniony fanami futbolu. Oto pierwszy gwizdek. Zaczynamy dzisiejsze spotkanie. I oto z piłką Neymar. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Nuno Mendes. I mamy podanie do Neymara. Marco Verratti. I Marquinhos. Sergio Ramos. Gueye. Podanie nie trafia teraz do celu. Na drodze staje Aymeric Laporte. Warto obserwować dzisiaj bacznie grę Kevina De Bruyne. Jest bez wątpienia kluczowym ogniwem tej drużyny.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Grealish. Piłka do Bernardo Silvy. De Bruyne przyjmuje piłkę. Ależ technika teraz. Foden. Donnarumma łatwo broni ten strzał. Marco Verratti. Piłka do Nuno Mendesa. Mbappé teraz przy piłce. Co zrobi Verratti? Ależ okazja dla Messiego! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. João Cancelo. Manchester City traci piłkę. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Mbappé. Zabrakło teraz Mbappé precyzji. Rywale przy piłce. Nuno Mendes. I mamy podanie do Neymara. I Messi! Tak jest, tak! Leo Messi! Argentyńczyk z pierwszym golem w tym spotkaniu.
Bardzo ładne rozegranie sklepki przez Messiego. Za prace wykończeniowe odpowiadał z kolei Leo Messi, który tym strzałem zdruzgotał ego bramkarza, jak i pewnie konstrukcję siatki.
Goal for Paris Saint-Germain, number 30, Lionel Messi.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. João Cancelo. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Jest teraz korner dla City. Zobaczmy, czy coś z tego będzie. Potrzebują wyrównującego gola. Krótkie, sprytne rozegranie. Podarowana teraz piłka. I oto przy piłce Rodri. Nuno Mendes. Z piłką teraz Neymar. Którędy spróbuje wyprowadzić ten atak? Neymar, szansa! Świetnie teraz wyjaśnił sytuację obrońca, a zanosiło się na to, że będzie groźnie. Odgwizdany, spalony. No, ciekawe.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating the wedding anniversary.
Nuno Mendes. Mbappé teraz przy piłce.
Congratulations, Mike and Eileen.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
I oto z piłką Neymar. Szansa na strzał. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu.
Doskonale to teraz obronił. No naprawdę, to dzięki niemu wciąż zachowują kontakt z rywalem. Błysnął prawdziwym bramkarskim talentem.
Cierpliwie teraz wymieniają piłkę pod nosem przeciwnika. Nuno Mendes. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Podanie i piłkę ma Walker. Podaje do Fodena. Nie daje się łatwo przepchnąć. Nuno Mendes. Neymar. Rywale zmusili go do błędu. Piłka poza boiskiem. Kevin De Bruyne. Out dla ekipy Manchesteru City. Rodri. Podanie do De Bruyne. Teraz Foden. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Presnel Kimpembe. Gianluigi Donnarumma. Wygrana na wyjeździe to zawsze cenny wynik, a w pierwszej połowie pokazują, że nie są na boisku tylko po to, by się bronić.
PSG wygląda dziś na solidniejszy zespół. Prowadzenie dodatkowo zdjęło z nich presję. Mają swoją małą strefę komfortu. Byle tylko nie przesadzili z tym spokojem, bo ten wynik łatwo może ulec zmianie. Wystarczy chwila nieuwagi.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. PSG dostaje rzut wolny.
To była próba zaskoczenia bramkarza. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Druga połowa zaczęła się. City w pierwszej rozczarowało. The Citizens muszą odrabiać stratę i zapewne rzucą się na rywala. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Hakimi. Leo Messi. Solidna pierwsza połowa w wykonaniu Leo Messiego. Argentyńczyk jednak poniżej pewnego poziomu nie schodzi.
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś naprawdę dobrze. Widać, że jest w formie, a ta bramka, którą dał im prowadzenie w pierwszej połowie, tylko to potwierdza. Myślę, że w drugiej odsłonie też pokaże klasę. Ależ teraz kibice reagują na ten korner, pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Nic z tego nie będzie. Piłka przejęta po dośrodkowaniu. Piłka ledwo się turlała. Przejmuje ją bramkarz. Piłka w posiadaniu City. Grealish przy piłce. Co to było za kiepskie podanie? I De Bruyne przy piłce. Teraz musi! Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Gueye. Achraf Hakimi. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Idrissa Gueye. Dobre podanie. Będzie okazja. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Doskonale się teraz zachował. Było groźnie, ale nie wahał się ani trochę. Do Hakimiego. Nie dojdzie do celu dośrodkowanie. Sędzia nie miała tutaj wątpliwości. Dyktuje rzut karny.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number 16,
Teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Gundogan.
Ten karny może pomóc powiększyć przewagę. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę zdobytą po precyzyjnym, niskim uderzeniu przy słupku. Ładnie to wyglądało. Można powiedzieć, że podręcznikowo wykonany ten rzut karny.
Goal for Paris Saint-Germain, number 7, Kylian Mbappe.
No to mamy 2-0. João Cancelo. Grealish przy piłce. Manchester City wywalczył rzut rożny.
Kibice się ożywili, przegrywają dwiema bramkami. Jeśli wykorzystają ten korner, wciąż mogą coś tu ugrać.
Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Teraz realizator pokazuje nam analizę gry Messiego. No i widać jak na dłoni, że spisuje się dzisiaj Argentyńczyk wspaniale.
Tego właśnie należy oczekiwać od graczy ofensywnych. Absorbowanie defensywy, szukanie sobie miejsca w polu karnym, skuteczność poparta zdobytą bramką. Na razie to jeden z jaśniejszych punktów swojej drużyny, a można przypuszczać, że to jeszcze nie koniec.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Renato Sanches przyjmuje piłkę Hakimi. Danilo. Diallo. Gay. Do Marquinhosa. Abdou Diallo. Marquinhos. Ten mecz zaraz się skończy, ale w pamięci kibiców Paris Saint-Germain zapisze się na długo. Paryżanie zmietli dziś rywali.
No, myślę, Tomku, że od pierwszego gwizdka nie pozostawiają wątpliwości co do swojej klasy. Skuteczność w ataku, zdecydowanie w obronie, nie dziwi ta dwubramkowa przewaga. Chyba najbardziej wypada podkreślić, jak wiele zdrowia zostawiają na boisku, nie odpuszczając tutaj żadnej piłki.
Piłka do Bernardo Silvy. No i po ataku zagrożenie minęło. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number 47, Phil Foden.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana.
Coming onto the pitch, number 26, Riyad Mahrez.
Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Schodzi z piłką do środka boiska. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Kimpembe. Gay. Draxler. Teraz jest niepilnowany. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Jednak nie wrzucają w pole karne. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Zablokowany ten strzał. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Złapią kontakt! Nie trafia w bramkę. Może innym razem.
Trener nie może przeżyć zmarnowanej sytuacji. Była szansa, by odrobić choćby część strat.
Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Kylian Mbappé. Leo Messi. Mbappé. Gay. Achraf Hakimi. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. No, piękna, ważna interwencja. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. A zatem koniec meczu. Z wygranej mogą cieszyć się kibice i piłkarze PSG.